Co do upublicznienia tych dokumentów, to znowu to jest odpowiedź, którą Państwo muszą kierować do przewodniczącego Millera i do pana prokuratora Seremeta, ponieważ ja nie wiem, w jakim, o jaki status prawny będą miały przywożone dokumenty. Czy one będą wyłącznie materiałami komisji i wtedy y, możliwość podejmowania decyzji przez przewodniczącego Millera, także w zakresie ich upublicznienia, oczywiście w porozumieniu z premierem na mocy rozporządzenia, które to reguluje, jest większa, a inna, jeżeli te dokumenty będą przywiezione już jako element, który będzie materiałem dowodowym polskiego postępowania prokuratorskiego. Wtedy oczywiście ta decyzja będzie decyzją, która musi być podjęta w uzgodnieniu nawet nie z prokuratorem generalnym, ale zgodnie z przepisami z prokuratorem prowadzącym śledztwo, który decyduje, czy materiał można upublicznić, czy nie i czy to nie narusza tak zwanego interesu i dobra śledztwa. Ale tak jak mówię, na te pytania będziemy znali odpowiedź na początku przyszłego tygodnia.